Nazywam się Gal Cohen, a to jest moje Radio Psyche. Podcast o tym, co czujemy i jak czujemy. Głos, który nie płynie tylko z ust, ale z wnętrza. Radio z duszą. Zaczynamy. Zaczęło się od spojrzenia. Na początku byli nierozłączni. Dwie dusze, jeden rytm. Oddychali tym samym powietrzem. Były noce, rozmowy bez końca, dotyk, który koił, słowa, które budowały dom. I nawet nie zauważyłaś, że coś się zmieniło. Nie od razu. Cicho. Powoli. Czasem toksyczny związek nie krzyczy, nie zostawia siniaków. Szepcze. Zabiera cię powoli, a ty nosisz poczucie winy jak perfumy, aż zapominasz, kim jesteś. I to nie jest historia o wielkiej awanturze. To jest historia o codziennym, cichym znikaniu. Dwoje ludzi. Na zewnątrz para, a w środku teatr. Jeden gra miłość, drugi ciszę. Jeden stawia warunki, drugi się zgadza, żeby nie było gorzej. To nie musi być przemoc. To może być pytanie, naprawdę tak wyjdziesz? To może być zdanie, co ty beze mnie zrobisz? To może być wycofanie, kara milczeniem, sarkazm, spojrzenie, które mówi więcej niż słowa. W takiej toksycznej relacji przestajesz być sobą. Ubierasz się inaczej, mówisz ciszej, zastanawiasz się 3 razy, zanim coś powiesz. Zaczynasz przepraszać za rzeczy, które nie są twoją winą. A potem zaczynasz czuć, że wszystko jest twoją winą. I najgorsze, Zaczynasz się wstydzić mówić o tym innym, bo boisz się, że nie uwierzą, bo boisz się, że to ty jesteś trudny. Dlaczego zatem zostajemy w takich relacjach, które nas ranią? To pytanie, które wraca. W nocy, kiedy śpisz obok kogoś, kogo już się boisz. W ciągu dnia, gdy czujesz, że znowu znikasz w cieniu czyichś potrzeb. Gdy próbujesz zrozumieć, jak to się stało, że twoje życie zaczęło pachnieć obcą osobą i milczeniem. Psychologia mówi, zostajemy, bo się boimy. Samotności, ciszy, własnego odbicia. Bo przecież lepiej znosić to, co znane, nawet jeśli boli, niż zaryzykować nieznane. Niektórych z nas nauczyli, że miłość musi boleć, że trzeba się poświęcać, że nie wolno rezygnować, nawet jeśli dusimy się we własnym ciele, we własnym domu. Z czasem mózg tworzy pętlę. Trauma bonding, uzależnienie od emocjonalnej huśtawki. Najpierw chłód, potem czułość. Najpierw słowa jak nóż, potem przeprosiny, pocałunki. Kochamy, ale boimy się oddychać. Dopamina miesza się z kortyzolem i oba działają jak emocjonalny koktajl, który sprawia, że mimo cierpienia czujemy uzależnienie od osoby, która nas rani. I tam, gdzie kończą się słowa, zaczyna się mowa ciała, a ciało nie kłamie. Jeśli nie możesz strawić tej relacji, boli cię żołądek. Jeśli ktoś stale przekracza twoje granice, swędzi cię skóra. Jeśli nie możesz już mówić, szwankuje ci tarczyca. A jeśli boisz się utracić terytorium, pęcherz i nerki wchodzą w stan gotowości. Bo twoje ciało nie rozumie metafor. Dla niego toksyczna relacja to biologiczne zagrożenie. To konflikt terytorialny. Konflikt braku bezpieczeństwa, istnienia. Ciało nie pyta o sens. Ono czuje zagrożenie, nawet gdy my je racjonalizujemy.
Zatem dlaczego zostajesz? Bo coś w tej relacji przypomina dom. Nawet jeśli ten dom kiedyś bolał. Bo odtwarzasz coś, co było kiedyś. Relacje z matką, z ojcem, z kimś, kto nauczył cię, że miłość to gra, przetrwanie, cisza po burzy. To twoje dobrze znane terytorium. Jesteś jak rybka w akwarium. I awansowałaś nawet na stanowisko tej złotej, bo spełniasz życzenia. Obserwując życie, nie trudno zauważyć, że kobiecość zbyt często była mylona z poświęceniem. To ona jest tą kapłanką domowego ogniska. To ona ma trwać w relacjach za wszelką cenę. Presja otoczenia, religii czy rodziny może prowadzić do wypierania sygnałów toksyczności. A ciało chce tylko jednego: nie zemsty, nie ucieczki. Ciało chce prawdy, bo uzdrowienie nie zaczyna się od ucieczki. Zaczyna się od świadomości, od słów: to mnie niszczy, to nie jest miłość, to jest powtórka. I gdy to powiesz naprawdę głośno, do siebie, coś się zaczyna zmieniać. I nie od razu, ale nieodwracalnie. Być może za chwilę dotknę cię tym, co powiem, ale dla wielu kobiet właśnie to jest często przyczyną, że nie mogą odejść. I nie dlatego, że nie chcą, ale dlatego, że ktoś kiedyś powiedział im, że odejść to zgrzeszyć. Religia. Nie chcę mówić, że jest zła czy dobra. Jedni jej potrzebują, inni nie. Jednak warto przyjrzeć się, jakie w niej miejsce zajmuje kobieta. Wychowywałaś się w świecie, w którym kobieta miała cierpieć po cichu. Miała być silną, ale nie gniewną, pokorną, ale nie wolną, czystą, dobrą, świętą.
I tak zaczęłaś wierzyć, że twoje ciało nie jest twoje, że twoje potrzeby to egoizm, że jeśli partner krzywdzi, to znaczy, że masz się za niego modlić, że masz wytrwać. Religia, której sednem miała być miłość, stała się narzędziem kontroli, bo przecież Maryja nie odchodziła, święta Rita nie krzyczała, a ty? A ty masz być jak one, wytrwała, łagodna, złożona w ofierze. Słyszysz, że rozwód to porażka, że kobieta ma nieść krzyż, że to twoje zadanie ocalić rodzinę, znieść jego słabości i przebaczyć raz jeszcze. Ale nikt nie zauważył, że Bóg, jeśli jest miłością, nie chce, byś się wyniszczała. Religijne kody są jak tatuaże w duszy. Nie widać ich, ale palą. Każą ci znosić więcej niż powinnaś, milczeć, gdy trzeba mówić, wybaczać, gdy powinnaś odejść. A przecież kobieta to nie tylko święta. Kobieta to ciało, głos, wola, granica. Może Bóg nie mówi wytrwaj, tylko przestań się ranić w moim imieniu. Może ta pokora, której cię uczono, była strachem innych przed twoją siłą? W wielu religiach kobieta nie jest postacią równą. Jest tą, która ma służyć, nie prowadzić, milczeć, nie głosić, trwać, nie odchodzić. Od wieków przedstawiana była jako dopełnienie mężczyzny, a nie jako pełnia sama w sobie. To on miał być głową, ona sercem. On rozumem, ona pokorą. I tak uczono ją znikać. Znikać ze swoich pragnień, znikać z granic, znikać ze słów. W relacjach jej przypisywano rolę opiekunki, leczącej, rozumiejącej, wybaczającej. Jeśli on rani, ona ma się modlić. Jeśli odchodzi, ona ma czekać. A jeśli niszczy, ona ma to znosić.
Kobieta duchowa to wciąż w wielu oczach kobieta cicha, uległa, wierna, niewidzialna. Ale to nie duchowość, to struktura, to przekaz, który uczy, że kobieta spełniona to kobieta, która się poświęca. A przecież nie ma nic duchowego w znikaniu z własnego życia. Być może prawdziwa duchowość zaczyna się wtedy, gdy kobieta przestaje wierzyć, że miłość to milczenie i ból. Gdy przestaje dźwigać mężczyznę i zaczyna dźwigać samą siebie. Nie musisz być świętą, żeby być dobrą. Nie musisz cierpieć, żeby być kochaną. Nie musisz milczeć, żeby być duchową. Masz prawo odejść. Masz prawo odzyskać siebie. Nie jesteś Ewą, która zawiodła. Jesteś tą, która się obudziła. Toksyczny związek nie zawsze zostawia siniaki. Zostawia pytania. Zostawia pustkę i ciebie w kawałkach. I jeśli coś w tej historii brzmi znajomo, zatrzymaj się. Jeśli to, co dziś usłyszeliście, poruszyło coś w was, napiszcie proszę. Czy musicie sobie dziś powiedzieć coś na głos, żeby przestało boleć? Doświadczyłeś relacji, która błyszczała jak złoto, ale dławiła jak szkło? Napisz, opowiedz. Twoje słowa mogą być początkiem kolejnego odcinka. Radio Psyche nie jest terapią, ale może być przestrzenią. Przestrzenią dla głosu, który zbyt długo był cicho. Dla ciebie. Radio z duszą.